Pierwsza rzecz to embargo na dostawy rosyjskiego węgla. Ten węgiel jest dużo tańszy, ale jest złej jakości. Ten węgiel jest dotowany przez Putina ze sprzedaży tego węgla, również tego węgla, Putin czerpie określone korzyści. To powoduje, że ma pieniądze na to, żeby napadać sąsiednie kraje, żeby odtwarzać imperium rosyjskie, imperium postsowieckie. Tymczasem polski węgiel leży na hałdach. W związku z tym po pierwsze embargo na dostawę rosyjskiego węgla, a po drugie projekt ustawy zmieniającej ustawę o zamówieniach publicznych.
Cześć moi drodzy. Zanim przejdę do tematu, chciałbym Was tu poinformować i jednocześnie przeprosić, ale w niedzielę niestety live'a nie będzie, bo muszę w niedzielę rano stawić się do szpitala, w poniedziałek mam ponowny zabieg, operację, także trochę to wszystko niespodziewanie powyskakiwało, ale no muszę po prostu, <clears throat> tam są jakieś małe komplikacje i tak dalej, no nie będę tu się zagłębiał oczywiście. W każdym bądź razie no w niedzielę muszę być o 11 w szpitalu i w poniedziałek mam operację, także no cóż, tylko poproszę was, <laughs> trzymajcie za mnie kciuki. No ale później znowu będę miał więcej czasu, nie będę znowu pracował, także chyba będzie dobrze. Okej. Teraz tak, teraz może przejdźmy do tematu. Jak pewnie obiło wam się już o uszy, ma dojść prawdopodobnie do fuzji PKN Orlen z gdańskim Lotosem. I tutaj no, niby wszystko fajnie, pięknie, tylko jak zawsze no, diabeł tkwi w szczegółach. Bo część polskich stacji zostanie sprzedana i zaraz wam powiem prawdopodobnie, komu zostanie sprzedana.
No, minister Sasin, specjalista od gospodarki polskiej, stwierdził, że zyski będą dużo wyższe niż straty i tego się właśnie u niego obawiam. Do najbliższego piątku PKN Orlen ma przedstawić Komisji Europejskiej dokumenty związane z przejęciem Lotosu, w tym umowy sprzedaży aktywów wskazanych przez Komisję. Zyski z połączenia Orlenu i Lotosu podobno będą dużo większe niż straty spowodowane sprzedażą. No to jest oczywiście wersja pisowska i jak wiecie, no diabeł tkwi w szczegółach. Oczywiście sprzedawane będą aktywa rafinerii gdańskiej Lotosu. W sprzedaży części stacji benzynowych Lotosu i część udziałów w samej rafinerii Orlenu. Sam proces przejęcia kapitałowego grupy Lotos przez PKN Orlen rozpoczął się już w lutym 2018 roku podpisanym listu intencyjnego ze Skarbem Państwa, który ma w Lotosie 53,19%. No i jak wiecie, no PiS dąży do repolonizacji polskich przedsiębiorstw. I tu powtórzę, no diabeł tkwi w szczegółach. I teraz tak, Lotos musi przy tej fuzji odsprzedać część aktywów, by mógł dokonać fuzji z Orlenem. I Radio Z podało w niedzielę, że partnerem do zakupu części rafinerii w Gdańsku prawdopodobnie zostanie saudyjski koncern Saudi Aramco, a z kolei stację Lotosu ma odkupić węgierski MOL. Tylko że ten węgierski MOL to jest przedłużenie ręki Putina. Można powiedzieć, że może nie bezpośrednio, ale pośrednio Morawiecki sprzedaje Rosjanom część stacji Lotosu. I nie wiem, czy wszyscy pamiętacie jeszcze, jak Morawiecki był doradcą Tuska. Oczywiście, no bo jak wiecie, był, nie? <laughs> Prawda? Oczywiście się teraz tym nie chwalą, ale był doradcą Tuska. I Morawiecki chciał jako doradca Tuska sprzedać ruskim grupy Azoty. Wtedy ten zły Tusk go zablokował. No ale dzisiaj Morawiecki ma, że tak powiem, wolną rękę i Przymierza się do sprzedaży ruskim za pośrednictwem Węgier stację rafinerii Gdańsk. No, można by powiedzieć, że ruskie lobby w Polsce jest górą, bo MOL to jest Putin, MOL to jest Rosja, no niby pod przykrywką Węgier, ale jak dobrze poszukacie, to się przekonacie, że to jest po prostu Rosja. I w razie, jakby się kto pytał, to to zdjęcie tutaj nade mną. Tak, to jest Putin, Orban. To jest zdjęcie z uroczystej sprzedaży węgierskiego MOL firmom rosyjskim. Dlatego mówię, że jeśli pisowcy sprzedadzą część stacji Lotosu koncernowi MOL, czyli sprzedadzą Putinowi. No, być może by wypadałoby Morawiecki, Kaczyński również Putina zaprosili na uroczyste podpisanie umowy, tak to zrobił Orban. I tutaj można by śmiało rzec, że liczą się czyny, a nie słowa. Pewnie większość z was pamięta, jak Kaczyński sprzedawał Stocznię Gdańską w 2007 roku Ukraińcom. Oczywiście teraz pisowskie media przypisują to PO, Tuskowi i tak dalej. Ale tak naprawdę oni wiele gadają, co innego gadają, co innego robią. Tak naprawdę prowadzą wojnę z Unią, prowadzą wojnę z USA, a mają sojusz z Putinem. I tutaj chyba można by było śmiało rzec, że jest to po prostu zdrada narodowa. I chyba można by było tutaj śmiało stwierdzić, że Putin docenia swoich sprzymierzeńców, bo jakby nie patrzeć, w jakim stopniu jest teraz wojna gospodarcza z Rosją. Świat w jakiś tam sposób walczy z Rosją, a Kaczyński z Morawieckim poprzez Węgry odsprzedają część Lotosu ruskim. No powiem wam, że to śmierdzi na odległość. I chyba można by było zadać tu pytanie, Do którego kraju trafi łapówka od Putina? Do Polski, na Węgry, a może gdzieś do raju podatkowego. Także podsumowując, praktycznie wszystkie stacje benzynowe Lotosu i 30% akcji rafinerii gdańskiej zostanie prawdopodobnie sprzedane przez PiS obcemu kapitałowi. Jednym z nabywców jest węgierski MOL kontrolowany przez Putina i Orbana. Powiem tak, no generalnie chyba nie mogli otwarcie sprzedać Putinowi bezpośrednio. To sprzedali spółce kontrolowanej przez Putina i Orbana. Można powiedzieć, że Orlen, gdański, polski Orlen jest już w dużej części w łapach putinowskiej Rosji, oczywiście dzięki zaradności Kaczyńskiego i Morawieckiego. No i jeszcze jedna sprawa, która też jest skrzętnie zamiatana pod dywan. Rząd Morawieckiego chciał sprzedać, czy Morawiecki sam, tutaj akurat dokładnie nie wiem, ale no, rząd Morawieckiego chciał sprzedać SPEC i PKP Cargo Rosjanom. Osoba, która zablokowała transakcję, jest teraz prześladowana przez CBA. A na tym zdjęciu, co widzicie, jest pełnomocnictwo do sprzedaży Rosjanom podpisane przez samego Morawieckiego. Także krzyczą o repolonizacji, o odzyskiwaniu polskich firm, a sprzedają wszystko ruskim. To jest Unia B, ruskie, jak widać, dla nich są cacy. No oczywiście w pisowskiej szczujni i do tej sprawy jest Tusk wpleciony, no bo jakżeby inaczej, no. Pewnie jak coś nie wyjdzie lub jakieś brudy wyjdą, to pojawi się Jasio Kowalski i przedstawi całą teorię na temat winy Tuska, sprzedaży Rosjanom polskiego majątku przez PiS. I standardowo oczywiście no nikt inny jak tylko Tusk będzie temu winny. Także widzę, że tu już się przymierzają właśnie do Tuska, żeby w razie czego mieć na kogo to wszystko zgonić. Także no, tak czy inaczej zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Ale wychodzi na to, że pisowcy bardzo chętnie wyprzedają polski majątek i to Jeśli zachodnie firmy chcą kupować, to źle, ale jeśli Putin przez pośredników nawet, to jest super. No jak sam Sasin stwierdził, że będzie więcej zysków niż strat, no ja podejrzewam, że sami pisowcy będą mieli na pewno spore zyski, gorzej z firmami czy z samymi Polakami. Ale generalnie niech nie pieprzą głupot, że oni repolonizują, że oni odzyskują polski majątek. Jak widać na załączonym obrazku, wyprzedają ten polski majątek, a nie pieniędzy brakuje, będą wyprzedawać dalej. I oby nie zdążyli wyprzedać wszystkiego. Także to na dzisiaj tyle. No, oczywiście piszcie, co wy o tym sądzicie, jak wy to widzicie. A ja już wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć.
Pytanie z redakcji TVP Info, Paulina Moroza. Dlaczego pan jako polski premier i szef Rady Europejskiej nie blokował pakietu Fit for 55?
No nie, to ja nie mam dzisiaj nastroju do żartów, no ale to pytanie brzmi jak jakiś upiorny żart. Pakiet Fit for 55, czyli ten pakiet legislacyjny, który ma wprowadzić zielony ład w Europie, a więc ten zapobiegający kryzysowi klimatycznemu, który wiąże się z kosztami, ryzykami. To jest pakiet, który dzisiaj przygotowuje Komisja Europejska na wniosek Rady Europejskiej, w której uczestniczył premier Morawiecki. Ja wiem, że w TVP Info i w mediach rządowych można codziennie odnaleźć informacje, jakbym to ja był odpowiedzialny za rząd w Polsce dzisiaj. Ale no, wszyscy się już przyzwyczaili, już nawet nie starcza miejsca na portalach na te wszystkie memy dotyczące winy Tuska, czy właśnie tego ciągłego uciekania od odpowiedzialności pisowskiej władzy. No ale tutaj no, już tak kłamać w pytaniach nawet no, nie wolno. Mateusz Morawiecki jest premierem Polski. I był premierem, członkiem Rady Europejskiej, kiedy powstał pakiet, znaczy apel o przygotowanie pakietu Fit for 55. To on jest za to odpowiedzialny. I tak samo on i Kaczyński, i Ziobro są odpowiedzialni za to, że zgodzili się na ten pakiet, który jest niezwykle wymagający i zrobili wszystko, żeby w dodatku europejskie pieniądze, które mają to sfinansować, nie przyszły do Polski. Znaczy można by powiedzieć, że oni są samobójcami, tylko że oni decydują o naszym życiu, nie tylko o swoim. Ale tak naprawdę zachowują się jak samobójcy, także w tej kwestii.